Had no need to fight tonight, tonight. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight, tonight.
Cześć, jestem KopoL, dzisiaj ze mną LeMing.
Dzień dobry.
No i zagramy sobie w deeeep kropka io.
KopoL jeszcze nie wspominał, dzisiaj sobie przechodzimy challenge Manta oraz Stonefish, czyli dziwne postacie inaczej. Ja w sumie jedna z gorszych w grze, bo no, Manta nie jest najlepsza. KopoL gra Mantą, ja gram Stonefishem i to tyle.
A jak potem zdedamy, to możemy się zamienić, bo ja nigdy w życiu Mantą nie grałem. Czyli, że...
Miałem, miałem okreski.
Czekaj. Jak, jak się idzie w Orfisha?
Orfisha szło się w tą rybę z laserami. A, siema. Twórz.
Czekaj, tworzę P S G.
Właśnie. Musisz zgaduć.
Ej, niedługo nagrywamy film ze Swampa i powtarzamy to, co dzisiaj robiliśmy.
Tak, dzisiaj w ogóle y, mogę powiedzieć tą historyjkę.
<laughs> Ta.
Y, krótko mówiąc, graliśmy sobie na Swampie. Wiecie, tam y, KopoL był krokodylem, ja hipopotamem. Sobie tak y, było tam, może inaczej, właśnie była drużyna o nazwie H dwa. Y, no właśnie widziałem. Była tam ta y, drużyna o nazwie H dwa, która no po prostu była najlepsza tam. Jakaś anakonda, kilka było ich. Ale grając sobie po prostu tak jako P S G oczywiście, drużynowo, były też jakieś randomy, które zabijaliśmy i później się o to wkurzali bardzo i się ekspili, więc stworzyli drużynę o nazwie minus P S G, żeby to była jakaś, nie wiem, forma walki przeciwko nam czy coś. Nie wiem, w jakim to miało być celu.
Nie, bo chcieli, chcieli po prostu ten do nas dołączyć. Chcieli na siebie zwrócić uwagę.
No i później, później się okazało, że chcą do nas dołączyć. I dołączyli i we czterech po prostu koksiliśmy wszystkich. Dołączyli i grali normalnie, nam pomagali, tak chcieli grać z nami. Więc się śmialiśmy, że mamy po prostu fanów pierwszych. <laughs>
A tak swoją drogą, to dzisiaj pierwszy raz grałem Bobitem. I no i zrozumiem, no i teraz się tylko w Bobitę zamieniam.
Bo B T S O P.
Yy, zamiast płaszczki. Tak to zawsze w płaszczkę szedłem.
No ja w płaszczkę poszedłem, ja poszedłem w płaszczkę od ruchu.
Powinni brać te z community, bo jest tam ten serwer deeeep kropka io na Discordzie i no tak, no i ta, tam są te e, różne propozycje skinów.
Tak. D P Official, tak. Ja tam jestem. Tak. Albo postaci też. I właśnie stamtąd większość nowych postaci wprowadzają. Nie, dobra.
Ym, I chwila. Teraz tak.
Czekaj.
Jest kilka bardzo ważnych spraw, ponieważ no, oczywiście tak przypominam, wbijcie na P S G, no i do Leminga, ale i tak ogólnie tworzę teraz swojego bota na Discordzie, więc niedługo tak ogólnie będzie zaproszenie.
No. Ja idę krewetkę.
W sensie będzie można go zaprosić na serwer.
Ej, patrz w ogóle jaka jest niska. Co?
No topka jest niziutka od cholery. Słaby poziom.
No, a wcześniej jak graliśmy, to dwa pierwsze miejsca to było pięć milionów. No tam cztery i pół.
Tak. Dobra, zjadłem go.
Przecież teraz pierwsze miejsce.
Ale to jest dziewięćset tysięcy, no to ten, ten trochę jest, ale dziesiąte to jest dwadzieścia cztery tysiące punktów.
Yy,
Przecież ja jestem królem oceanu.
jestem. Ej, jestem przed przedostatnią ewolucją. I. Yy,
Jesteś w topce? Jesteś?
ale się na głębinach słabo expi.
No.
W sensie pobitem jeszcze okej, ale tym wężorem już.
No, tak.
Mm.
No tym bardziej jak trafisz na...
Nie kraken.
No właśnie mówiłem.
Uuu. Albo he...
A, dobra, mamy, mamy, mamy go, mamy go, mamy go, mamy go.
Jest, uciekłem mu. Szkoda tylko, że uciekłem mu na... na ocean i zaraz dodam od ciśnienia.
Nie.
Dobra, dawajcie mi szybko P D, P D, P D, P D, P D.
P D, P D, P D, P D F.
Jest. W Orfishe się zamieniłem w os... Ile Orfish ma tego ciśnienia?
Tak, albo nie, to było jak... Dobra, mamy sto tysięcy.
Orfishem już się fajnie expi. O, mogę wszystko jeść.
Przekroczony próg sto tysięcy. Tak? No to ty, ty możesz z ziemi, to jest najlepsze.
No.
Mam już Stonefisha. Ej, to jest najgorsze, że ja nie mam kogo zabić na tym oceanie bez problemu. Ej, o co chodzi? Czemu tak mało osób gra? Tak swoją drogą, że zauważyłem, że jak nagrywam odcinki z deeeep kropka i o, to one się pojawiają na y, karcie tej deeeep kropka i o.
Dobra, ja już się zamieniłem za chwilę. Dobra, już się zamieniłem. Mogę jeszcze iść w Sunfisha i w tego goblina. Dobra, to, to jestem poszedł.
Dawno nim nie grałem.
I teraz i, o co w nich chodzi? No jestem diabeł, diabłem morskim.
Który to jest diabeł?
Czekaj, tylko...
Ej, ja nie mogę ludzi jeszcze.
A jak się zbiera ta, na przykład yy, bobra czy kogoś?
Dobra, easy. Ktoś myślał, że mnie modliszką pokona. To jest najlepsze, że nikt nie gra teraz, więc...
Hmm. Ym, nigdy się najpewniej nie dowiem, o co chodzi w mancie.
Ja rozumiem mantę. Ale, ale ta, co dzisiaj była, była za O P.
Tylko że... Czekaj, bo ja nie ogarniam. Jak się zbiera te zwierzęta? No nie, utknę na wyspie.
Właśnie.
Z wyspy się nie da jako manta zejść.
Nie pamiętam. No musisz nawalać myszką.
O, siema. Dobra, chodź.
Czekaj, czyli...
Nie jesteś królem teraz. Dawaj, właśnie ta.
Czekaj.
Weź ją, weź ją. No i właśnie...
No nie wiem jak się...
Kurde.
Nie wiem, czy się przytrzymuje, ale ja przytrzymywałem i się nic nie działo.
No może... Nic? No to może się przytrzymuje i obok nich się płynie, nie wiem, już nie pamiętam bo dawno.
Tak ogólnie to się rozdzieliliśmy trochę i zaraz ktoś z nas może zdedać.
No wiem.
Ale serio, jak, jak ja wlecę na wyspę, to ja mam przekichane. Ja potem schodzę z niej przez dziesięć minut. Sorry, Bobis, chciałem cię z złapać, ale no. Bo... Daj mnie go. Kościół. Chyba manta nie działa zbyt. Manat. No, no trochę nudne jest to granie mantą.
Jest orka, mam orkę. Ho, mam orkę. No, mi się znalazł. Jezu, jak ty walisz.
No gościu, nie da się zejść z wysp.
O nie!
O.
Dobra, wleciała w to. Ty ona jest głupia jak stopień.
O, nie, dobra, jest że orka, ale to nie nawet nie będę.
No to gdzie ty jesteś? Ja muszę...
Albo dobra.
Lecę do ciebie.
Nie, nie, nie. Kurde, jeden H P.
Wiem, wyskoczyła w lewo.
No. Jest tu.
Wiem, wiem.
Yy, zabija mnie trochę. Ale dobra, uciekłem.
Nie mam ultów, no dalej, ryby. O, jestem królem oceanu, wiem.
Ej, patrz, jestem drugi, a ty trzeci.
Siema. Yy, krokodyla trzeba dojechać.
No to dawaj.
To jest problem.
Dobra, ja mam mało zasoleń.
Nie.
Ja już mam dość mało. Ty jeszcze jakoś tam możesz przeżyć. Ale ja może zacznę trochę uciekać, bo chyba dam.
No to dalej, chodź, spadamy. Ja też już dodam. Szybko, szybko, szybko.
Oh shit. To chyba zamiana.
Szybko!
Nie, nie mogę punktu zebrać.
Serio. No to co? Jak zginiesz, to się zamieniamy?
Ha, przeżyłem.
Dobrze. Dawaj, dawaj! Dawaj go! Dawaj tego żółwiaka. Łączę.
O, chodź.
Orka!
Orfish.
Nie! Nie! Jest!
Ej, to...
Pomagam! Nie!
Kurczę, ty, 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 bany ciało. Jest!
O.
Dobrze. O to chodzi, kurde.
Ej, w ogóle to no, jest przed nami tylko ten, yy, ten krokodyl.
No.
A go raczej nie zjedziemy, chyba że wyjdzie na ocean.
To.
To dawaj szu, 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 szuflada.
Ites.
Jej.
Jeje. Uciekł? Dawaj, dawaj.
O, shit.
Uciekaj.
Bo ja sejem ludzi, co nie? O nie, ej.
Mm.
Mamy problem, potem jest steamowana Orka, Merlin i Bubr. Ale no wiesz, my, my takimi postaciami zbytnio szans nie mamy.
Serio?
O, w ogóle patrz, patrz, jacy są słabi królowie. Tylko, tylko na oceanie jest ktoś powyżej w ogóle stu tysięcy.
No tak.
No na swampie teraz jest sto tysięcy.
Siema. No widzę. A, krokodyl. A nie, nie zginął. Myślałem, że zginął.
Hmm, a no to jednak jest tam jeszcze.
Kraken!
Kurde.
To jest tak beznadziejny. Dobra, schowam się na głębiny. Kurde.
Chodź. Nie, nie goń go, bo zaraz jeszcze zdedasz.
Nie! Porwał mnie, porwał mnie. W dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę. Nagrywam.
Ej, krokodyl też zdedał tak generalnie.
Mógłbyś podpowiedzieć? O, to spoko. Ile mamy nagrywek?
Ha.
Ej.
No, dwadzieścia sześć. No normalnie, to jest takie coś jakby, nie wiem, minęło maksymalnie dziesięć minut.
A, no.
Maksymalnie.
Albo tak samo jest ze spaniem, z takim przysypianiem na przykład, że staniesz za szybko.
No.
Pójdziesz, a tylko wiesz, chwilę przymkniesz oczy, a już pięć minut zleci. Albo tak na chwilę się też położysz, to już trzydzieści.
Albo czas rano mi tak szybko leci, kiedy na przykład się szykuję do szkoły, potem na przykład idę do toalety, umyć zęby i wracam po dziesięciu minutach.
Tak. Tak, bardzo szybko. Cebulak, cebulak. No chodź tu.
E, I kiedyś musimy to zrobić, że na przykład kiedy będziemy mieli więcej subów, robimy takie coś, że wszyscy się zamieniają w Blobfisha i zjeżdżamy y, najwyższe ewolucję w pięćdziesięciu.
Orkę. Tak.
Przynajmniej nie nagrywa, nie wiem, w sumie co, co jest teraz.
Lola.
Nie no.
No w sumie nie... pięć minut craft.
Czekaj, co, co jest takie strasznie głupie.
No rak content, taki typ.
A, przynajmniej nie stworzył własnej ekipy.
No to też i nie nagrywa tego rak contentu, czyli na przykład ja, y, który nie zrzuć złego boksa, Jezu, basem w tym i sraty taty.
No właśnie, to, to jest moim zdaniem najgorsze na polskim.
Tak, tak samo Lur, no, bardzo fajna youtuberka była, w C S sobie cisnęła z Jacobem na przykład y, jakieś tam, wiesz, duo, sobie grali po prostu z widzami coś, a teraz to wiesz, rak content jakiś tworzy. Bishipski.
Ej, a na jakich ja mogę być ten biomach? Na oceanie. No. <laughs> Dlaczego mewy nie latają wyżej? Jak ja byłem kiedyś mewą, jak kiedyś grałem mewą, bo nie było innych ewolucji, to, to się nie wbijałem na sam dół, tylko na samej górze latałem i zbierałem flappy combo.
Nie, ale ja, ja w ogóle...
Bo, bo to już było kiedyś. To bardzo dawno temu.
Dobra.
O, ale uciekłem.
Dobra, kończymy zaraz, no nie?
Belka. No tak, tylko jeszcze zdobędę milion. Nie wiem, za, zaraz co stoimy.
Nie, no jak?
O. Ale jak, e,
Ale Stonefish, Stonefish plus yy, Manta był delfinem.
dobra, nie, lepiej nie będę startował do tego typu. Bo zaraz się pewnie w krokodyla zamieni i tyle będzie po mnie.
No. Rasy, rasy wieloryba.
<laughs> No co? Wieloryb owczarek niemiecki.
Wieloryb niemiecki. Co on robi w ogóle? Ty, ucieka mi. Pan jest. Ty, ten wieloryb upośledzony. O, dobra, i teraz mu kulki dałem mocy.
I w ogóle tutaj te Polaczki są.
No wiem, T J D, czy tam kat. Nie, on nie jest.
Dwie płaszczki. I, i, obok, i, i obok nich była jeszcze trzecia i to było takie strasznie komiczne.
O nie.
I teraz właśnie się wbiłem w tą trzecią i... Hmm, ale mi uciekł. Wow. Dobra, niech ten Marlin sobie zbierze. Serio tam było aż tyle tego. Dobra, ja mam milion już.
Dobra, mamy. Mamy to.
Ej, patrz w ogóle jak ten gościu ten... E, Sadlak. Co? E, się ten wyekspił. Bo wcześniej był taki słaby. Chodź. Nie, nie wiem gdzie jest statek. To chodź tu.
Mamy.
To chodź, czy... Albo dobra.
O, dobra.
Chodź na, chodź na sam dół. Też od ciśnienia umrzyj.
Tak. No nie.
Uff, sorry. <laughs>
To nie i ta rybka to zje zaraz.
e, tak. Dobra, to było na tyle. Jeśli ci się spodobało i chcesz więcej, to zostaw suba. Wbij oczywiście na P S G i do Leminga.
Dokładnie.
I no i to było na tyle. Cześć.